Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom 1. Dnia 27 kwietnia 1991 roku. Córko moja, ostrzegaj świat, przed jakim stoi niebezpieczeństwem. Należna kara Boża dotknie całą podupadła ziemię. Dzieci ziemskie odrzucają moją miłość, mnie samego i moją matkę. O ile świat się nie opamięta, święta ziemia zacznie się rozpadać. Człowiek w swej zuchwałości zapomniał, że ziemia, na której żyje, jest jego drugą matką. Obciążył ziemię grzechami ponad wszelką miarę. Jako sprawiedliwy ojciec pragnę, aby moje stworzenie żyło Bożą miłością i Bożą prawdą. Jeśli świat wybierze drogę nawrócenia, oddalę karę, świat zostanie ocalony. Czy dobry ojciec może znosić postępowanie swoich dzieci, które dopuszczają się rzezi niewinnych, ludobójstwa, praktykowania pogańskich kultów, oddają się najwystępniejszym nałogom, pienią złość, nienawiść, kierują się niespotykaną zachłannością? Stworzyłem tę świętą ziemię, aby człowiek mógł sobie godnie ją poddawać i żyć bezpiecznie. Dałem człowiekowi tak wiele do jego ziemskiego życia. Cóż człowiek uczynił z poddaną sobie ziemią, która go karmi i jest jego domem? Za jego sprawą stała się siedliskiem rozpusty i wszelkiej niegodziwości. Czy jako sędzia sprawiedliwy nie muszę oczyścić ziemi ze zła, pod którym ginie? Przygotuj się, grzeszny człowiecze, na spotkanie z Bogiem, byś był godny go ujrzeć. Inaczej usłyszysz, że ciebie nie zna i pójdziesz na wieczne potępienie. Świat zaznał już wielu kataklizmów, katastrof. Czy tak trudno jest wam odczytać znaki na niebie i ziemi? Twój grzech, człowiecze, pociąga za sobą karę. Opamiętaj się, wszelki grzeszniku. Dzieci moje, módlcie się, aby jeszcze wyprosić łaskę miłosierdzia Bożego dla świata. Błogosławię was, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.